No to słuchaj, to oni tak już wybrali.
Oni wybrali, no ale to musiała się zapaść.
Gdzieś coś się musiało zapaść.
Masz, o widać tutaj.
Jak się nazywa ta miejscowość? Goworów?
Tak.
To jest Goworów.
Nic, ja bardzo dziękuję bardzo. Nie, nie wiem, chodź.
Nie wiadomo, co nas jeszcze w życiu spotka.
Chodź tu! Nie wciskaj tam pani. Właśnie tej.
Ja muszę to u nas pokazać, przecież to nikt nie był tu, nikt, nikt, nikt nic nie wie. Boże.
Już jest tak mówię pani. Dużo wstrząśnięte. Co to się działo to?
Już pani mówi, że jeszcze że już jest posprzątane.
Ale tutaj, ale cicho, cicho. Taka dobra pozycja tutaj jest.
Jest okropnie. A to, co widać, to był garaż. Zabrało razem z samochodem. Oto co narobiła ta maleńka rzeczka. A tutaj kiedyś był most. Teraz jest tylko takie przejście.
Czy, czy tutaj?
To tak są usuwane skutki. Dwa tygodnie po powodzi. Tak wygląda ziemia Kłodzka. Widać, jak to wyglądało. Piękny dom.
Tu jest malutki strumyczek przepływa przez samych stołek.
I Niemcy opowiadali, bo przyjeżdżali tutaj.
Wymieszane kamienie z narzędziami. O. A tak wygląda po powodzi samochód, który zabrało tam z góry. Przyniosę go tutaj gdzieś na dół.
On taki ten dziadek jest.
Tyle sięgała woda. Szok, nie? Co tam wisi na tym, na tym, na tym moście?
Co?
Szmaty? W rzeczywistości wygląda piękne Kłodzko. To jest centrum. Nie ma tutaj nikogo. Pięć osób zbierano w Kłodzku z siatki stadionu. Ulica Jana Matejki. Pokąd była woda?
No, przynajmniej po, po, po. A pani mnie też filmuje?
Też.
Ja pani nie powiem, bo to jest kurwa urząd pierdolony. Dzisiaj walka, a to co się wie pani o co?
A tak wygląda klatka schodowa pięknego domu. Wszystko w błocie. Wyżej była woda. A to co widać? Potem była woda.
Panią, bo załoga z zakładu pracy żeśmy zebrali tam no konserwy, wszystko co można było, tylko pojechaliśmy tam zawieźć, ale tam...
Widać, dokąd była woda po tym drzewie. Boże, my się normalnie... Widać na ścianie, dokąd woda sięgała. Nie? No tak wygląda Bardo.
Dobrze, i teraz na dół jedź tutaj, pokaż to. Dobrze, Jasia, za długo trzymasz to.
No tak wygląda ulica w Bardzie Śląskim. To jest Bardo. Nie mają ludzie po co wrócić. A to Bardo Śląskie po powodzi.
A tutaj był budynek chyba, nie? Tam gdzie te cegły rozwalone.
Tak. To zabrało wszystko. Koniec, nie ma nic.
I tutaj też był budynek, o tutaj. Widać, góry nie ma, porwało. I tu widać tapczany wypłukane. To co wszystko leży. Ale tak wyglądają domki. Jedne są, drugich nie ma i widać, pokąd sięgała woda. I tak wygląda płot.
Wszyscy będą.
<laughs> No, Daniel, tu masz już.
Cały.
Pochwalcie się chrzestnemu,
No.
No.
jak chodzicie.
Pokaż, czekaj.
No.
Żeby nie myślał, że siedzicie tylko.
No nie chcę przebiegnie. Ale laski chodź. Czekaj.
<laughs>
Stój, stój. Stój, bo padniesz. Buta trzeba zawiązać.
Patrz jak ty.
Boi.
Ja się stój. Zasznuruj mu buta. Aha, czekaj. Ta też będzie wiać. Wszystkie zaraz po kątach się pochowają. A wy gdzie na tym siedzicie?
Chodź, przywitasz się.
Bierz do kamery.
Czekaj, patrz, ja tu zrobię zbliżenie. Czekaj, czekaj, czekaj. O, czekaj, tato tu jest.
Uśmiechnij się.
<laughs>
Bartuś,
Hej, Bartek. Cześć, jest mama.
No.
Ja muszę tu komentarz robić, dlatego wiesz.
<laughs> Żeby siedzieli, kto to chodzi.
Nie, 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 znaczy wiesz.
Trzeba za blisko.
Czekaj, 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 muszę ją. O, już mam ją teraz. Hello.
O, Kasia. No.
Cześć.
Blizny nie będzie widać chyba, nie? Na nosie.
Pokaż.
Pomału, pomału.
Pokaż bliznę na nosie.
Pokaż. Czekaj, czekaj, no, no musi mieć wszystko, no co.
Co? Już figowy.
O.
Ty wiesz?
O.
To miał takiego strupa jeszcze wczoraj.
Ja
No to widzę, ja tu zbli- zrobiłem zbliżenie, wiesz?
Już jeszcze.
Co będziemy robić tak?
Ajde. <laughs>
Pomału. Uważaj. Uważaj, Bartusiu.
Mhm. <laughs>
W oczy patrzy.
Karolinka, stój, stój teraz, Karolina.
Nic nie pijesz.
No.
Nie był, to ja z już nie
Tu jest wujek Krzysiek, o. Ten dziadek tutaj siwy, ten siwy, o ten, ten, ten tu, o tutaj ja palce pokażę, o.
Pokażę na swoją żonę.
O, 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 o.
to, to Mnie, no, to jest, To jest głos, włos filmowy.
To jest na ciebie.
Tylko na mnie nie, bo ja wychodzę pana.
A tu jest, a tu jest, nie wiem, jakaś taka
Filmu, tak?
Babcia Kowalska.
Babcia Kowalska, prababcia Kowalska.
A jak mój syn się dobrze postara, to będzie prababką. Tylko Na razie nie chce.
Stasia. Stasia, podnieś się, bo, bo, bo będzie wyglądało, że ty jesteś pijana.
Nie, nie,
Pijana, pijana babka.
Czekaj, czekaj, ja muszę tutaj jeszcze sfilmować. O, a tu jest Jancia.
Jancia.
A tu jest... O, wchodzi Bartuś. O, o. Do babci idzie.
Tylko do babci. Ja go wezmę, to on ode mnie ucieka.
Tylko do babci.
Nie, nie chcę dziadka, nie chcę dziadka mieć.
Czekaj, czekaj.
A tam jest... Już wszystkich widzę.
Czy może ten planista...
Gdzie, no gdzie, no gdzie, no wierci pięto. Babka wódkę pije, przestań.
Hello, hello.
Ale, ale to widać, gdzie ta woda sięgała i tego.
Kto chce herbaci?
Do których tam zawsze chodziłem, to już ich nie
Paweł, nalać ci herbatę, czy ci zrobić kawę?
Już nie schodzili tam niżej
Co chcesz, herbatę? Jasia, nalać herbatę.
Kawę, yy, herbatę.
Połóż, bo cię poparzę i na co mi kłopotu na stare lata.
Mhm.
Irek, posuń się.
Wysprzątane to
No wiesz, Daniel już miał przyjechać i co?
Przyjedzie Daniel, przyjedzie.
Krzysiek, nalać ci herbaty?
Bartuś!
Hello.
Bartuś! Zęby dwa rogi.
Będę wody pani żałowała międzyludzkiej.
To znaczy, wiesz, ja mam Bartuś!
O wypadek. O wypadek.
Ale ja mu tam jakąś
Że go pobili.
Ale wiesz co, coś mam ty nie wyra...
No.
A teraz.
A, a y, jeszcze strawy nie wygrał, odszkodowanie miał na, y, kto wie ile dostać, a gówno dostał.
Karolinka.
No.
Znaczy Adaś twierdzi, że, <clears throat> że, on, że on to dostanie
I prawnicy go w tym utrzymują.
Jego, jego ten prawnik, prawnik rozumiesz, kazał mu...
Bartuś!
Jeszcze powiedział, za, ma- za maszyny Kryśki.
Bartuś!
Jak ja przez telefon, ja mówię, ty zajopie stary.
Bartuś!
Czy ty masz rozum? Po dwudziestu latach maszyny skarżyć?
Tu!
Jakie maszyny?
No te rolnicze, co zabrał spod...
Ktoś go podpuścił, rozumiesz, żeby te o te maszyny.
Kasia!
Jesteś, jesteś tutaj na tym terenie? Ja mogę.
Bartuś, tu! Tu! Śliczne moje malutkie. To jest właśnie Karolinka.
Mama, zamknij drzwi, bo tam będzie jeszcze parę moja.
Nosa tlenu.
Tak nam dziecko powiedziało.
Tak powiedział.
Daniel, ja taka brudna jestem.
Ciocia robi ciasto.
No widzę właśnie. Jakie?
Co?
Jakie?
Z ananasem.
Aha.
No tak wygląda Wielka Sobota. Z Soliszewa widać Gdańsk. A tam dalej Gdynia. A to Gdynia.
Chodzimy do morza.
Statek na
To by było, no. O świnia wstrętna, no. Minęły się! Daniel, minęły się! Idealnie, zobacz.